Witam serdecznie w drugim odcinku screencastu AppToYou, czyli jak tworzyć własne aplikacje mobilne za pomocą generatora AppToYou. E, dzisiaj pokażę Wam, e, jak dodawać treści do elementów, do modułów, które wcześniej wybraliśmy i jak dodawać pozostałe moduły, których nie dodaliśmy w pierwszej części. Zacznijmy od dodania nowych modułów do naszej aplikacji. Klikamy tutaj przycisk Dodaj moduł i dodamy moduły. Mamy już wizytówkę i galerię, dodamy jeszcze kanał R S S. Ciach i już mamy. I jeszcze raz dodamy skaner kodów Q R i mamy. I dodamy jeszcze artykuły. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Dobra, dodajemy. E, tak jak poprzednim razem, e, możemy sobie wstępnie skonfigurować te moduły, więc klikamy na moduł R S S, e, i zmieniamy jego nazwę. Moja aplikacja, jak być może pamiętacie, to będzie aplikacja dotycząca murali, więc ja w kanale R S S, e, wstawię sobie nazwę Nowości o kulturze. Załóżmy, że tak. E, pewnie też pamiętacie, że możemy zmienić ikonkę. Tutaj też możemy zmienić ikonkę. Co Wam się kojarzy z kulturą? Mi z kulturą kojarzą się ludzie, więc niech będą ludzie. Skaner kodów Q R. E, nazwa możemy zostawić, Q R Scanner, ale zmienimy sobie ikonkę na przykład na taką. I jeszcze artykuły. Co to są artykuły? Artykuły, mm, najprościej mówiąc, e, to moduł, który jest wielofunkcyjny, do którego możemy dodać, e, treści tekstowe, możemy do niego dodać grafikę, możemy do niego dodać, e, pliki dźwiękowe, filmy, e, i wszystko, co chcemy. A ja wykorzystam artykuły do, e, poopowiadania o twórcach, którzy tworzą murale. Czyli nazwę ten moduł artyści. I co sobie tutaj wybierzemy z tego? No artyści to też ludzie, więc wybierzemy sobie ludzi, ale innych. Mamy dodane pięć modułów, pięć modułów, e, w naszej aplikacji i teraz zobaczymy, jak wypełniamy je treścią. Przechodzimy do kroku trzeciego, czyli dodaj treści.
Zmienia nam się trochę ekran. Jak widzicie, tutaj podgląd naszej aplikacji cały czas zmienia się zgodnie z tym, co wprowadzamy do generatora. I zobaczmy, jak edytujemy poszczególne elementy. Zacznijmy od elementu o aplikacji, czyli od wizytówki. Mam już tu wpisany adres. Wizytówkę wykorzystujemy do tego, żeby opowiedzieć o sobie, opowiedzieć o swojej organizacji, o swojej firmie. Ja mam wpisany adres App to You. Możemy do tego dodać jeszcze mapę. Wysokość mapy to jest wysokość w pikselach, która będzie widoczna tutaj, jak wejdziemy sobie w ten moduł o aplikacji. Ja wybrałem trzysta. Jak widzicie, pokazuje nam nie wiedzieć czemu ten moduł Warszawy, a nie Łódź, dlatego oddalamy mapę. Jedziemy z naszym wskaźnikiem do Łodzi. Mapę przybliżamy i ustawiamy na Sienkiewicza, czyli tam, gdzie jest nasza siedziba. Idziemy dalej. Możemy tutaj dać krótki opis. Co możemy napisać? Ja napiszę App to You. App to You, piszemy razem. I tutaj napiszemy tylko generator aplikacji mobilnych. Fajna, ważna rzecz i fajna rzecz to jest kontakt. W kontakcie możemy wpisać swoje dane. app to you kropka com kropka p l. Zauważcie, że tutaj cały czas, co jakiś czas nam wyskakuje taki znaczek, napis e, zapisano. Generator zapisuje zmiany, które wprowadzamy cały czas w trybie rzeczywistym. Każda zmiana, jaką wprowadzamy, jest zapisywana, więc nie musicie się martwić, że, że stracicie jakieś zmiany, które wprowadziliście. Telefon. Te dane kontaktowe, czyli telefon i mail, który tutaj wpiszemy, one w aplikacji będą wyglądały, będą wyglądały tak, będą wyglądały jak przycisk, który możemy nacisnąć i tym samym zadzwonić albo też wysłać maila na podany tutaj mail. No dobra, mamy ustawioną wizytówkę, więc idziemy dalej do galerii murali.
W galerii możemy dodawać kategorie. Dodamy sobie tutaj kategorię Łódź, czemu by nie? I dodamy sobie kategorię, załóżmy, Gdańsk, czemu nie? Zapisz. Eee, jeśli klikniemy tutaj na ikonkę kółka zębatego, zmieni nam się trochę widok. Będziemy mogli zmienić e, też ikony e, dotyczące poszczególnych kategorii. Mm, Gdańsk, Gdańsk, Gdańsk. Jaką ikonę damy Gdańsku? Może piłkę. Nie wiem czemu, ale dajmy piłkę. Zapisujemy i przechodzimy do dodawania zdjęć. Dodajemy zdjęcia. Dodajemy zdjęcia. Pierwsze zdjęcie. Nie pamiętam, e, jaki to twórca murala, ale jest to mural na Narutowicza. Możemy też dodać opis tego murala. Napiszemy, że mural stworzony w bodajże dwa tysiące czternastym roku, chociaż mogę się mylić. Dodajmy sobie jeszcze jedno zdjęcie, na przykład takie. Nie będę już dodawał opisów, chcę tylko pokazać Wam, jak dodajemy zdjęcia, jak dodajemy opisy i podpisy do zdjęć. Zobaczcie, co tutaj się dzieje po prawej stronie. Po prawej stronie mamy dwie ikonki. Ikonkę kosza, która myślę, że jest rozpoznawalna przez wszystkich. Nie klikamy jej, bo ona wyrzuci nam zdjęcie do kosza. I ikonka Q R kodu. Do czego jest potrzebny Q R kod? Kliknijmy na Q R kod. Otóż ten kod e, możecie umieścić w dowolnym miejscu. Możecie go wydrukować, nakleić sobie na lodówkę, nakleić na gadżety promocyjne, wydrukować na koszulce. I kiedy użyjecie e, skanera kodów Q R, który jest w waszej aplikacji i zeskanujecie ten kod, to aplikacja zaprowadzi Was prosto do tego miejsca, do którego prowadzi kod, czyli w tym wypadku do zdjęcia muralu na ulicy Narutowicza w Łodzi. A więc o to chodzi z kodami. Mamy już Łódź, mamy dodane dwa zdjęcia, dodajmy jeszcze coś do Gdańska, żeby nie było smutno. Gdańsk, taki, tak, taki dodajmy. Duży obrazek, długo się ładuje, ale już mamy. Następny.
Wszystko jest. E, dodaliśmy zdjęcia. Możemy sobie zobaczyć od razu, jak to będzie wyglądać. Wygląda to tak, są tutaj kategorie i są zdjęcia. E, oczywiście jeśli byłoby ich więcej, to, e, to, to byłoby tutaj więcej tych zdjęć, one by były ułożone kafelkami. Ważna rzecz, o której jeszcze nie wspomniałem, więc wrócimy na chwilę do kroku drugiego, dlatego że możemy w każdym momencie płynnie przeskakiwać między krokami. W galerii możemy też wybrać układ galerii, jaki chcemy, a więc albo taki kafelkowy, albo, no nie wiem, też kafelkowy, ale w dwóch kolumnach, albo e, układ taki w rzędach z opisami. Zobaczmy, co się stanie, jak wybierzemy taki układ. No, murale wyglądają inaczej. E, dobra, przechodzimy do dodawania treści do kanału R S S, czyli wracamy do trzeciego kroku i wchodzimy sobie w nowości o kulturze. Wpisz adres kanału R S S. Adres kanału R S S. Możemy go wyszukać w internecie. Oczywiście kanał R S S możecie sami stworzyć, możecie pozyskać go z samej strony. Ach, te reklamy wszędzie mi wyskakują. Ja wykorzystam kanał R S S, gazety. Czemu by nie? Wystarczy, że skopiujemy ten link i wkleimy go tutaj i aplikacja powinna już wczytywać nam te nowości. Tu są te nowości, jeżeli wejdziemy sobie dalej, tu będzie jakaś treść, pojawi się obrazek, on się jeszcze teraz wczytuje, także dajmy mu chwilę czasu. Dodaliśmy kanał R S S, przechodzimy dalej do modułu skaner. W skanerze nic nie trzeba robić, skaner po prostu jest dodany do aplikacji i będzie można go używać w aplikacji. Przejdźmy do modułu artykuły. Artykuły funkcjonują podobnie jak galeria, ale trochę inaczej. Możemy dodać kategorię. No, ja napiszę, ponieważ mm, moje artykuły będą traktować o artystach, napiszę twórcy polscy, dodaj kategorię, twórcy zagraniczni. Zapisz. Podobnie oczywiście jak w przypadku galerii możemy przestawiać, zmieniać ikony, zmieniać ikony. Jakie ikony do twórców zagranicznych? Może etykietka, chociaż nie, nie będziemy ich etykietować. Dajmy twórcom zagranicznym może taką mapę, ponieważ są z zagranicy.
Tak, zatwierdzamy, wszystko jest i dodajemy nowy artykuł. Nazwa artykułu Etam Crew, tacy twórcy murali z Łodzi. I co mamy w artykule? Jestem już teraz w widoku konkretnego artykułu. Jakie elementy możemy dodać? Mamy mapę, tak samo jak w, w module wizytówki. Mamy obraz, możemy dodać jakiś obraz. Ja dodam obraz, który już widzieliśmy, ale jest to mural Etam Crew, więc będzie tutaj jak najbardziej pasował. Opis, e, możemy napisać, e, co chcemy. E, gdzieś tu miałem pliki e, z opisem, ale nie mam niestety Etam Crew, więc zamienimy to na Natalię Rak. Ciach, Natalia Rak. Obraz też zmienimy, no bo, bo to nie jest obraz Natalii Rak, a w zasadzie mural nie jest to Natalii Rak. To jest mural Natalii Rak. Znakomicie. Możemy też dodać media. Media to znaczy link do filmu na YouTube albo muzykę. Spróbujemy dodać jakiś film z Natalią Rak w serwisie YouTube. Czy coś nam YouTube znajdzie na ten temat? Tak, mamy. Kopiujemy link z przeglądarki, wstawiamy tutaj. Włączyła nam się muzyka, na razie z niej zrezygnujemy. Kod Q R, podobnie jak w przypadku galerii, możemy pobrać kod Q R. Jak widzicie, on się tu nam wyświetla, wszystko jest pięknie. No dobrze. Włożyliśmy już jakieś treści, aplikacja wygląda mniej więcej tak. Co robimy dalej? Dalej należy aplikację opublikować w sklepach, a więc wchodzimy do kroku czwartego. Wprowadzono nieprawidłowy e-mail. Co za straszna sprawa, ale nie przejmujmy się tym, wpisujemy tutaj e-mail i już e-mail jest prawidłowy. Z lewej strony wybieramy sklepy, na jakie chcemy przygotować naszą aplikację. Ja chcę przygotować na wszystkie trzy dostępne sklepy, czyli Google Play, iTunes oraz Windows Phone Store.
Tutaj w tym momencie musimy wypełnić bardzo dużo bardzo ważnych informacji, które przydadzą się później przy publikowaniu aplikacji w sklepach. Nie będę ich w tym momencie wypełniał, ale trzeba to zrobić, żeby aplikacja została załadowana na sklepy. Na dole mamy przycisk płatność, po naciśnięciu którego przejdziemy do płacenia, oraz pobierz wersję testową. Po kliknięciu tego przycisku zacznie generować się aplikacja. Jak tutaj widzicie, trwa to około dziesięciu minut i po dziesięciu minutach dostaniecie kod, który możecie zeskanować. Po zeskanowaniu tego kodu możecie pobrać testową wersję waszej aplikacji i zobaczyć, jak ona wygląda nie tylko na tym podglądzie, który tutaj widzieliśmy w kroku trzecim, ale też jak wygląda na waszym telefonie. No więc co? Próbujemy, naciskamy pobierz wersję testową. Trwa przygotowywanie aplikacji, a więc czekamy dziesięć minut i pobieramy własną aplikację, a tymczasem ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że stworzycie wspaniałe aplikacje, z których będziemy wszyscy zadowoleni. Do zobaczenia!